Witamy w rozmowach o ideach. Dzisiaj stajemy przed dylematem, który, no wiesz, w dobie podcastów i audiobooków staje się chyba coraz bardziej palący. Czytanie kontra słuchanie. Czy te dwie formy przyswajania informacji różnią się tak fundamentalnie pod względem tego, jak głęboko pozwalają nam zrozumieć materiał?
No tak, i to pytanie nabiera szczególnego znaczenia, gdy przyjrzymy się badaniom, a nasza dzisiejsza rozmowa opiera się właśnie na y, materiałach językoznawcy analizującego poznawcze i no, neurobiologiczne aspekty obu tych czynności. Chodzi o to, jak nasz mózg faktycznie radzi sobie z tekstem pisanym, a jak z mową. Czy jedno z nich jest, no nie wiem, obiektywnie lepsze dla zrozumienia?
W tej dyskusji ja będę bronił stanowiska, że czytanie ze względu na swoje mm, unikalne właściwości oferuje nam bardziej kontrolowaną i przez to potencjalnie skuteczniejszą ścieżkę do naprawdę dogłębnego zrozumienia złożonych treści.
Ja natomiast postaram się wykazać, że słuchanie, chociaż operuje na innych zasadach, ma swoją odrębną, wcale nie mniejszą wartość i może być równie efektywne, angażując nasz umysł w zupełnie inny, ale no właśnie, równie istotny sposób. Zatem centralne pytanie, które postawimy, brzmi: która z tych form, czytanie czy słuchanie, bardziej sprzyja głębokiemu zrozumieniu materiału?
Zacznę od tego, co wydaje mi się kluczową przewagą czytania. Kontrola. Kiedy czytamy, to my dyktujemy tempo. Możemy zatrzymać się w dowolnym momencie, przemyśleć zdanie, wrócić do wcześniejszego akapitu, rozłożyć na czynniki pierwsze, powiedzmy, skomplikowaną argumentację. To jest aktywny proces dekonstrukcji i rekonstrukcji znaczenia, który prowadzimy no, we własnym rytmie. Materiały źródłowe podkreślają tę możliwość panowania nad przepływem informacji jako fundamentalną różnicę. Słuchając, jesteśmy trochę zdani na tempo narzucone przez mówcę, informacja przepływa, a my musimy za nią nadążyć. Oczywiście można zatrzymać nagranie, jasne, ale sam proces czytania ma tę możliwość wbudowaną jakby w swoją naturę.
Mhm, rozumiem ten argument dotyczący kontroli tempa, ale czy ta pozorna wada słuchania, brak możliwości tak łatwego zatrzymania i powrotu, nie jest jednocześnie jego siłą? Zmusza nas do czegoś innego, do intensywnej pracy tu i teraz. Słuchanie wymaga ciągłego zaangażowania tego, co specjaliści nazywają pamięcią roboczą. To taka nasza mentalna, powiedzmy, tablica, na której musimy na bieżąco zapisywać docierające dźwięki, przetwarzać je w słowa i zdania, łączyć z tym, co usłyszeliśmy przed chwilą i, no, przewidywać, co może nastąpić dalej. To jest niezwykle dynamiczny proces, który trenuje naszą zdolność do przetwarzania informacji w czasie rzeczywistym.
Czytając, możemy sobie pozwolić na chwilę dekoncentracji, wiesz, wiedząc, że tekst poczeka. Słuchanie wymaga ciągłej czujności.
Ale czy ta ciągła czujność i przetwarzanie w czasie rzeczywistym naprawdę sprzyjają głębi zrozumienia, zwłaszcza przy złożonych materiałach? Tu pojawia się druga istotna kwestia, którą podnosi materiał źródłowy. Rola wskazówek wizualnych w tekście pisanym. Nie mówimy tu tylko o literach. Mówimy o interpunkcji, podziale na akapity, stosowaniu pogrubień czy kursywy. To nie są, no, kosmetyczne dodatki. Kropka sygnalizuje koniec myśli, przecinek oddziela jej składowe, nowy akapit wprowadza nową ideę lub wątek. Te wizualne kotwice strukturyzują tekst, pomagają nam zrozumieć logikę wywodu, hierarchię argumentów. W mowie oczywiście mamy intonację, pauzy, akcent, czyli prozodię, ale są one znacznie bardziej ulotne i potencjalnie subiektywne w interpretacji niż taka jednoznaczna struktura wizualna tekstu. Czytając, mamy przed oczami jakby mapę myśli autora.
Przyznaję, że wskazówki wizualne w tekście są potężnym narzędziem strukturyzującym. Mhm. Ale czy nie lekceważymy przy tym bogactwa informacji niesionych właśnie przez prozodię w mowie? Intonacja może zdradzić ironię, której nie wyczytamy w suchym tekście. Pauza może podkreślić wagę słowa, tempo mówienia może sugerować emocje. Owszem, te sygnały są bardziej ulotne, ale ich przetwarzanie angażuje inne obszary naszego mózgu związane z rozumieniem emocji i no, intencji mówiącego. Co więcej, materiał źródłowy wspomina o fascynującej rzeczy. Mowa jest ciągłym strumieniem dźwięku. W tekście pisanym mamy wyraźne przerwy między słowami. Słuchając, nasz mózg musi wykonać ogromną pracę, segmentując ten płynny strumień na poszczególne słowa. To jest fundamentalnie inne zadanie analityczne niż rozpoznawanie oddzielonych wizualnie jednostek. To ćwiczy, jakby to powiedzieć, inne aspekty naszej percepcji językowej.
Studentów czytających tekst z tymi słuchającymi podcastu na ten sam temat. Wyniki pokazały, że grupa czytająca generalnie lepiej poradziła sobie w testach sprawdzających zrozumienie. Co ciekawe, kluczowym czynnikiem różnicującym okazała się wielozadaniowość. Studenci słuchający podcastu znacznie częściej wykonywały w tym czasie inne czynności. Przeglądali internet, ćwiczyli, gotowali, no cokolwiek. To sugeruje, że choć teoretycznie można słuchać z pełnym skupieniem, sama natura słuchania, często traktowanego jako dodatek do innych aktywności, sprzyja rozproszeniu uwagi bardziej niż czytanie. Czytanie fizycznie angażuje nasz wzrok. Często wymaga przyjęcia bardziej statycznej pozycji, co no, samo w sobie może ułatwiać koncentrację.
Nie do końca mogę się z tym zgodzić. To, że ludzie często słuchają, wykonując inne czynności, nie oznacza, że słuchanie samo w sobie jest mniej wartościowe poznawczo. Problem leży w podzielonej uwadze, prawda, a nie w medium.
Materiał źródłowy faktycznie podkreśla, że uwaga wydaje się być bardziej kluczowa dla efektywnego rozumienia ze słuchu niż z czytania. To fascynujące. Można to interpretować nie jako słabość słuchania, ale jako dowód na jego specyficzne wymagania. Być może skupione słuchanie, właśnie dlatego, że wymaga tak intensywnego zarządzania ulotną informacją i blokowania rozpraszaczy, jest no bardziej wymagającym poznawczo procesem. Równie dobrze można czytać powierzchownie, wiesz, skanując tekst bez zaangażowania, z myślami błądzącymi gdzie indziej. Brak skupienia to problem uniwersalny, a nie przypisany wyłącznie do słuchania. Skupione, aktywne słuchanie to potężne narzędzie angażujące umysł w bardzo intensywny sposób.
Mówiąc o zaangażowaniu umysłu, przyjrzyjmy się bliżej temu, co dzieje się w naszych głowach na poziomie neuronalnym, bo materiał źródłowy dostarcza tu hmm, ciekawych wskazówek. Czytanie to proces stosunkowo młody ewolucyjnie. Wymaga od mózgu wykonania skomplikowanej operacji. Najpierw system wzrokowy musi rozpoznać arbitralne kształty liter. Potem te kształty muszą zostać jakby zmapowane na odpowiadające im dźwięki mowy, czyli reprezentacje fonologiczne. Dopiero wtedy mózg może uzyskać dostęp do znaczenia tych słów przechowywanego w naszym wewnętrznym słowniku, czyli powiedzmy leksykonie umysłowym. To wieloetapowy proces angażujący specyficzne obszary mózgu, w tym te odpowiedzialne za przetwarzanie wzrokowe i ich połączenia z ośrodkami językowymi. Ta złożoność, połączona z możliwością kontroli i analizy struktury wizualnej, pozwala na bardzo precyzyjne budowanie zrozumienia.
Zgadzam się co do złożoności czytania. Mhm. Ale nie zapominajmy, że przetwarzanie mowy, choć bardziej naturalne dla mózgu w sensie ewolucyjnym, wcale nie jest prostsze. Jak już wspomniałam, mózg musi poradzić sobie z ciągłym sygnałem akustycznym, wyodrębnić z niego fonemy, słowa, zdania, a jednocześnie analizować wspomnianą prozodię, melodię, rytm, akcent, która niesie dodatkowe informacje. Musi radzić sobie z wariantywnością wymowy, z szumem otoczenia. Co ważne, materiał źródłowy podkreśla, że choć częściowo wykorzystywane są te same systemy językowe co przy czytaniu, te odpowiedzialne za znaczenie słów, gramatykę, to słuchanie angażuje też inne, specyficzne dla przetwarzania słuchowego obszary mózgu, na przykład te związane z analizą dźwięku czy wspomnianą pamięcią roboczą działającą pod presją czasu. Ta odmienność ścieżek neuronalnych sugeruje, że mówimy o dwóch różnych sposobach angażowania mózgu, a nie o lepszym i gorszym.
Jednak ja interpretuję tę niezamienność jako potwierdzenia mojej tezy. Właśnie dlatego, że są inne, czytanie z jego potencjałem do kontroli, analizy strukturalnej i no, powolnej refleksji Jest niezastąpione w sytuacjach wymagających maksymalnej precyzji, głębokiego zrozumienia niuansów, analizy złożonych logicznie argumentów. W tych konkretnych wymagających zadaniach czytanie wydaje się oferować narzędzia, których słuchanie mimo swoich zalet po prostu nie dostarcza w tym samym stopniu.
Ciekawy argument, ale czy wziąłeś pod uwagę, że interpretacja tej niezamienności może być zupełnie inna? Skoro nie są zamienne, to znaczy, że każda forma ma swoją unikalną wartość i swoje specyficzne zastosowania, w których może być lepsza od drugiej. Niezamienność nie musi oznaczać hierarchii. Może oznaczać komplementarność. Słuchanie, jak już sugerowałam, może być znacznie skuteczniejsze w przekazywaniu emocji, w budowaniu poczucia więzi z mówcą, w przyswajaniu narracji, historii mówionych. Może lepiej sprawdzać się przy nauce języków obcych, akcent, intonacja, te sprawy. Eksperyment myślowy ze źródła, czy książki przetrwają w świecie pełnym dźwięku, kończy się konkluzją, że tak, książki mają swoje miejsce, ale dźwięk również. To sugeruje, że równorzędność, a nie podporządkowanie. Słuchanie to nie jest, wiesz, uboższy krewny czytania, to partner z innymi talentami.
Podkreślasz komplementarność, ale ja nadal widzę pewną asymetrię, jeśli chodzi o potencjał do osiągnięcia, no, najgłębszych poziomów zrozumienia abstrakcyjnych, skomplikowanych koncepcji. Możliwość wielokrotnego powrotu do tego samego fragmentu tekstu, porównania różnych zdań, analizy użytych słów w ich wizualnym kontekście, to wszystko wydaje się fundamentalne dla naprawdę wnikliwej analizy. Wyobraźmy sobie studiowanie, nie wiem, filozofii Kanta
Mhm, Kanta.
czy zaawansowanej fizyki wyłącznie poprzez słuchanie. Wydaje się to znacznie trudniejsze niż praca z tekstem, które możemy, no, rozebrać na części pierwsze we własnym tempie.
Rozumiem tę perspektywę, szczególnie w kontekście bardzo gęstych akademickich tekstów. Jednak czy nie jest tak, że różne formy wiedzy i różne style komunikacji lepiej pasują do różnych mediów? Być może słuchanie jest idealne do przyswajania wiedzy przekazywanej w formie bardziej konwersacyjnej, narracyjnej czy nawet wykładowej, gdzie ton głosu i sposób mówienia dodają, no, kolejną warstwę znaczeniową. Być może problem nie leży w samym słuchaniu, ale w próbie przełożenia jeden do jednego materiałów stworzonych do czytania na formę audio bez adaptacji. Dobrze przygotowany materiał audio, wykład czy dyskusja może prowadzić do głębokiego zrozumienia w sposób, który jest po prostu inny niż analiza tekstu pisanego. Pomyślmy o tradycji ustnej, która przez tysiąclecia była podstawowym nośnikiem wiedzy i kultury.
Tradycja ustna to ważny punkt, ale dzisiejszy świat informacji jest zdominowany przez złożone struktury, które często łatwiej uchwycić wzrokiem.
Weźmy pod uwagę choćby tabele, wykresy, skomplikowane wzory matematyczne czy chemiczne. To elementy, które są integralną częścią wielu dziedzin wiedzy, a które niezwykle trudno efektywnie przekazać wyłącznie za pomocą słuchu. Tekst pisany ma tu no, naturalną przewagę w możliwości integracji informacji wizualnej i werbalnej.
Zgoda. Istnieją typy informacji, które są inherentnie wizualne. Jasne. Ale to nie unieważnia wartości słuchania dla przyswajania ogromnej większości wiedzy, która ma charakter językowy, argumentów, idei, historii, wyjaśnień. Co więcej, rozwój technologii, jak chociażby transkrypcje wspomagane A I czy możliwość łatwego nawigowania po nagraniach, częściowo niweluje problem braku możliwości powrotu w słuchaniu. Możemy coraz łatwiej przeskakiwać do interesujących fragmentów, spowalniać tempo odtwarzania. Granice między tymi dwoma światami stają się, powiedzmy, coraz bardziej płynne, chociaż te fundamentalne różnice w przetwarzaniu poznawczym pozostają.
Podsumowując moje stanowisko, choć doceniam rolę słuchania i jego unikalne mechanizmy poznawcze, uważam, że czytanie poprzez oferowaną kontrolę nad tempem, możliwość łatwego powrotu i analizy oraz wykorzystanie bogactwa wskazówek wizualnych strukturyzujących tekst stwarza lepsze warunki do osiągnięcia głębokiego, precyzyjnego zrozumienia, zwłaszcza w przypadku złożonych i wymagających materiałów. Te cechy czynią je w moim odczuciu potężniejszym narzędziem analitycznym.
Ja z kolei podtrzymuję, że słuchanie jest równie wartościowym, choć odmiennym y, procesem poznawczym. Jego dynamiczny charakter, intensywne angażowanie pamięci roboczej i przetwarzanie informacji w czasie rzeczywistym, a także zdolność do przekazywania niuansów za pomocą prozodii, rozwijają inne, ale równie cenne umiejętności umysłowe. Problem wielozadaniowości to, jak mówiłam, kwestia nawyków, a nie immanentna wada słuchania. Skupione słuchanie oferuje unikalną drogę do wiedzy, a jego niezamienność z czytaniem świadczy o jego komplementarnej, a nie podrzędnej roli.
Niezależnie od naszych różnic w ocenie ważności czy efektywności, jedno jest pewne i jasno wynika z materiałów, na których się opieramy. Mózg traktuje czytanie i słuchanie jako odrębne zadania. Angażuje inne mechanizmy, stawia przed nami inne wyzwania i prawdopodobnie prowadzi do nieco innych rezultatów poznawczych. To nie są po prostu dwa sposoby robienia tego samego.
Dokładnie. I to jest chyba kluczowa konkluzja. Zamiast pytać, które jest lepsze w sposób absolutny, powinniśmy zrozumieć specyfikę każdego z tych procesów. Wybór między czytaniem a słuchaniem powinien być świadomy, podyktowany celem, jaki chcemy osiągnąć, rodzajem materiału, z którym pracujemy, naszymi indywidualnymi preferencjami, a przede wszystkim, no cóż, poziomem uwagi, jaki jesteśmy w stanie poświęcić w danym momencie.
Wydaje się, że optymalną strategią, jak sugeruje materiał źródłowy, jest nie wybieranie albo-albo, ale raczej mądre łączenie obu form. Wykorzystywanie tej siły analitycznej czytania do zgłębiania trudnych koncepcji i docenianie bogactwa informacji oraz odmiennych procesów myślowych stymulowanych przez słuchanie.
Właśnie tak. Świat oferuje nam zarówno potęgę słowa pisanego, jak i bogactwo dźwięku. Pełniejsze zrozumienie świata wymaga umiejętnego korzystania z obu tych narzędzi. Mamy nadzieję, że nasza dzisiejsza rozmowa skłoniła Państwa do refleksji nad własnymi nawykami czytelniczymi i słuchowymi oraz nad tym, jak efektywnie wykorzystujecie te różne ścieżki do wiedzy. Z pewnością jest tu jeszcze wiele do odkrycia.
Zawsze to miło posłuchać mądrych ludzi walczących na argumenty, a nie na noże. Do rozmowy, której wysłuchałeś, chciałbym jeszcze dodać, że czytanie pogłębia moje rozumienie treści, ale słuchanie pogłębia moje jej odczuwanie. Weźmy na przykład wiersz. Gdy go czytam, to skupiam się na treści, na jego strukturze. Ale gdy ten sam wiersz usłyszę w recytacji wybitnego aktora, gdy doda się jeszcze muzykę, to jest to już zupełnie inny świat. Dlatego podcast ten zakończę wierszem Adama Asnyka Nadzieja. Mając jednocześnie nadzieję, że wysłuchasz mojego kolejnego podcastu. Do usłyszenia. Adam Asnyk. Nadzieja. Ucieka życia rok za rokiem, przeszłości cienie w mroku giną, a każda radość z czasem płyną, zaledwie chwilę trwa pod okiem. A każda boleść z czasem minie, i każdy uśmiech, i łza każda, jak sen znikome, przeszłość gaśnie, a przyszłość się przed nami jawi. I choć nie wiemy, co się zdarzy, choć los nam niespodzianki chowa, wciąż nam się marzy, wciąż się roi, że coś się spełni z naszych marzeń. I choć nieraz zawodzimy, i choć nadzieje giną w tłumie, to przecież żyć bez nich nie umiemy, bo w nich jest życia siła, w nich duchowy płomień.